Uch. Witamy wszystkich. Cześć! A w dzisiejszym odcinku będziemy patrolowali Brookhaven, ale bez radiowozu. Jak? A jak? A Chan, zaraz się przekonasz, jak to zrobimy. O, Chan. Chan zainwestował w nowe oksy. Powiem ci, Chan. Bardzo, bardzo przyjemne. No, mogą być, mogą być. Dziękuję. O, nie ma problemu. A, i dziękujemy bardzo za subika. I chcielibyśmy wraz z Chanem podziękować, a takim króciutkim kawałem. O Jasiu chyba. Każdy lubi kawał o Jasiu. Dobra, jedziemy. Jasiu mówi do mamy. Mamo, dostałem szóstkę w szkole. Mama mówi, tak? A z czego? A Jasiu odpowiada, 3 z matmy, 2 z polskiego i 1 z angielskiego. No, dobra, to tyle. A my lecimy, Chan. Chan za mną, tak? Tak jest. Dobra, to idziemy. Dawaj tutaj, Chan. Tutaj musisz, Chan, spojrzeć. Tutaj mamy zestaw monitorów, przez które wszystko, dosłownie wszystko widzimy. Widzimy całe miasto, co się dzieje bez radiowozu. Czyż to nie jest piękne? Cześć, piękne. No, to, że nie musimy wychodzić z posterunku i możemy oglądać, co się dzieje z całym Brookhaven. O, piękne, piękne, piękne. No i patrz, tu sobie wsiadamy ładnie. Mamy do wyboru kamerki i sprawdzamy, czy wszystko się dzieje dobrze. Czy nie ma żadnych problemów. Czy nic złego nie dzieje się w Brookhaven? Bo to jest najważniejsze. Bezpieczeństwo w Brookhaven to nasza misja. Zgadzam się. Bardzo dobrze, Chan. Spójrz, spójrz, Chan, kogo my tutaj mamy. A co to za delikwent? Czy on nie wygląda na dziwnego? Czy on tak się dziwnie ubrał? To jest duch. To jak nic jest duch. O kurczę. Pierwszy raz widzę ducha. Uff. I wsuwa pizzę. I zaczął uciekać. I nie zapłacił. O nie. Tak my tego pozostawić nie możemy.
Policjanci z Roblox w akcji. Dobra, idziemy. Cian, a gdzie ty jesteś? Tutaj jestem. Przecież ty miałeś ze mną patrzeć. Patrzę, patrzę. Aj, Chan. Czekajcie. Zobaczymy, co Chan robi na tableciku. Dobra, tak, żeby nas nie widział. A co ty robisz, Chan? A co tam robi Roblox? Co ty grasz, Chan, w Roblox? Policjanci z Roblox grają w Roblox? Nie, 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 nie. Ja się uczę, ja się uczę. A co to było wtedy? Co to było to Roblox, co tam widziałem? Hm? Chan, co to było? Powiedz mi. To nie być gra, to nie być gra. To nie gra, to innego. A co to jest, Chan? No to jest... To jest... To nie być gra. Dobra, jak nie być gra, to co to być? To jest taka przerwa. Przerwa taka mi wyskoczyła, sama mi wyskoczyła. Aha. Czy ty też powiedzieć, że to jest reklama? Tak, to być reklama. Reklama, reklama, reklama. Okej. Dobra, Chan, to co robiłeś? To co robiłeś na tableciku? Co? Opowiedz. Ja się uczyć i polskiego się uczyć. Tak? A co się nauczyłeś z polskiego, Chan? No, na przykład kukurycy. O. No to w sumie może być przydatne. I co jeszcze się nauczyłeś? I na ręce. Aha. A coś jeszcze oprócz związanego z rękami? No, tak. A mianowicie co? I do tyłu ręce. Aha. I to nie jest związane z rękami? No nie, wtedy było na dół ręce, teraz jest do tyłu ręce. Aha. No dobrze, Chan, no dobrze się uczysz, dobra. Dobra, Chan. Mamy misję, tam ktoś okradł sklep. Musimy zacząć działać. Musimy go złapać. Także do dzieła, Chan, lecimy. Widzę już pana Duszka. Pan Duszek? No tam w sklepie. No tam w sklepie, no jakbyś widział, to byś wiedział, o co chodzi, a nie jakbyś się uczył.
Kurde, ucieka nam. Dobra, Chan. Ty leć go łap tutaj po prawej stronie, a ja pójdę go z lewej strony. Spróbujemy go złapać w ciciu babkę. Tak jest. A co to ciciu babka? Dobra, Chan poszedł go łapać. Dobra, złapiemy go z tej strony. Dobra. Weźmiemy na szybkości jakiś wózek, na przykład rowerowy, i będziemy jechać. Nie możemy pozwolić naszemu... Dobra, jeszcze nie ma ich widać. Dobra, Chan go goni. Okej, spróbujemy się tutaj skitrać. Dobra, jeszcze go nie ma. Dobra, no jedziemy, jedziemy, jedziemy. O, Chan. Masz pana złodziejaszka? I uciekł mi. No nie mógł uciekł daleko. Musimy go znaleźć. Nie mógł się ukryć nigdzie. Daleko. Dawaj, Chan, za mną. Yes, sir. Dobra. Chan. Ty sprawdź kościół. Może znajduje się w kościółku. Yes, sir. Okej, Chan sprawdza kościółek. Ja idę sprawdzić może tyły kościoła. Jest. Muszę Chanowi powiedzieć. Chan. Słuchaj, mamy naszego delikwenta. Jest z tyłu kościoła. Słuchaj, idź ty od lewej, ja pójdę od prawej. Okrążymy go i go złapiemy. Tak, żeby nam nie uciekł. Yes, sir. Okej, dobra, dajesz, Chan. Ha, mamy cię, złodziejaszku. Już nam nigdzie nie uciekniesz. A ty co? Pizzę sobie wsuwasz na spokojnie, siedząc? Hmm? Jak to? O, teraz co, jest ci przykro? Co, tak zabrać pizzę i nie zapłacić za nią? Nieładnie. Będziesz musiał zapłacić mandat. Bo nie wolno okradać sklepy.
Także słuchaj, panie złodziejaszku, musisz to odrobić. Ale przepraszam, ja nie mam pieniędzy. Jestem biednym chłopakiem. Słuchaj, masz kilka opcji. Nie masz pieniędzy, czyli nie zapłacisz. Pierwsza opcja odpada. Ale możesz odrobić to. Pójdziesz popracować w sklepie i będzie wszystko w porządku. Może da się dogadać. Chyba że chcesz do paki. Nie, nie, do paki, do paki, do paki, do paki nie, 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 do paki nie. Do paki ja pójdę odrobić. No dobrze. To chodź za nami, odprowadzimy cię do sklepiku ładnie, żebyś mógł zapracować, a nie kombinować. I ściągnij ten swój strój, bo wyglądasz nim jak duch. No, przepraszam, przepraszam. Słuchaj, kolego, no to maskę też ściągnij i ten twój trójząb, te widły, no one ci nie będą potrzebne w sklepie. One ci nie będą potrzebne w sklepie. Tak, proszę pana, już, już ściągam, już ściągam. A w tej masce wyglądasz jakoś tak śmiesznie. No i od razu lepiej. Dobra, głowa do góry, nie ma co się przejmować. Każdy popełnia błędy. Także no, każdemu się zdarza. No ja ci wybaczam, wybaczam ci. No i już lepiej, no już dobra tam. Dawaj do sklepu. Chand, chodź też. Posłuchaj. I słuchaj, kolego, no nie możesz tak zabierać rzeczy, za które nie zapłacisz, no bo to nieładnie tak robić. Także no, my ci tu wybaczamy krzczanem, także no, bądź ostrożny i bądź dobry. A my z Czanem uważamy misję za udaną. Dziękuję. Do następnego odcinka. Hej.